Dzień dobry serdecznie, oddział na przepustce. Deco otworzył usta i jest to przypadek, który jest ciekawy dla fana każdego klubu piłkarskiego. Jak chcecie zobaczyć, jak funkcjonuje Futbol Klub Barcelona, jak wysoko postawione osoby w tym klubie się wypowiadają na temat zakończonego okienka transferowego, za które odpowiadały, to jest to materiał zdecydowanie dla Was. Nie powiem, żebym się nie uśmiał, robiąc ten materiał, choć powinienem trochę płakać, ale mam zamiar na koniec podsumować, jakie tutaj są najsmutniejsze rzeczy. Trochę będzie o manipulacji i na drugim kanale też pojawił się właśnie dzisiaj materiał o manipulacji dotyczących loterii, na przykładzie loterii Buddy i Oj Wojtka. Miał być w poniedziałek, ale dosłaliście mi propozycję, żeby to poszerzyć właśnie o ten materiał o Buddzie, więc musiałem się zapoznać, bo nie śledziłem tego i rzeczywiście warto było, ale to na kanale Zmianie Doświadczenia. Tutaj bez szlafroczka, słuchajcie, bo jest przepustka na zasadzie takiej, że wyniki są. Jak ta drużyna gra, to można szlafrok zdjąć. Po prostu przerwa na reprezentację, Deco otworzył mordę, trzeba było po prostu nie otwierać. Ale posłuchajmy, co powiedział.
To są Barcelony trudne sprawy, dźwignie spiski, Ansu Fati, słabo z sianem, z transferami. Ogarnij. Jesteśmy dziadami, jesteśmy dziadami.
Na pytanie, bo wiadomo, no, jaka jest w ogóle okoliczność. No, człowiek odpowiedzialny za sportową sekcję tego klubu, za transfery, wraca sobie po urlopie, bo w ostatnich dniach okienka transferowego no akurat był w Portugalii, no wiadomo, no tak wypadł termin. No nie będziemy robić tutaj afery o to, że w momencie, kiedy jeszcze trzeba było pracować na najwyższym poziomie, no akurat go nie było, zdarza się. No ale wrócił i otworzył mordę, bo go zaczęli pytać dziennikarze, jak zawsze niezwykle przenikliwi, niezwykle dociekliwi. Zobaczycie, jakie to są pytania, jak bardzo wchodzą, wiecie, w detal. To jest coś pięknego. Takie rozmowy pozwalają nam poznać, kto rządzi klubem, dlaczego się cieszmy, że to właśnie oni. Sami zobaczcie. Zaczęło się od pytania, jakie było lato. Nie? Tłumaczenia są wszystkie za FC Barca.com, bo tutaj oni są raczej sprawdzeni w tym zakresie. Nigdy nie było tutaj jakiejś nieścisłości. Cały wywiad możecie sobie sprawdzić właśnie u nich na stronie. Ja wybrałem najlepsze smaczki. Zaczęło się, jakie było lato. I uwaga, to jest zawsze dość skomplikowany czas. Będę liczył. Zawsze jest praca, ale podczas okienka mieliśmy mniej więcej jasne pomysły. Mieliśmy mniej więcej jasne pomysły. No siadają, no. Ty, co bierzemy? Wiesz co, no, takiego zawodnika, który by nam wzmocnił kadrę. No. To jest mniej więcej jasny pomysł, nie? No. A na którą pozycję? No nie wiem, tam gdzie by na boisku, żeby gdzieś biegał w takim dobrym miejscu. No. To jest mniej więcej jasny pomysł, więc Mieliśmy mniej więcej jasne pomysły, dobrze, że o nich opowiedział, super, bo właśnie po to się te wywiady czyta, żeby ten konkret poznać, nie? I ostatecznie starali się krok po kroku robić to, co mieli zaplanowane. No, czyli ja pierdzielę. Mieli mniej więcej jasne pomysły i starali się je realizować. Kurde. Sztos, nie, bo widzicie, no mógł przecież powiedzieć, w ogóle nie wiedzieliśmy, co robimy i w zasadzie przestaliśmy robić cokolwiek, a okazuje się, że nie. Mieli mniej więcej jakieś pomysły i nawet mniej więcej jasne pomysły i robili krok po kroku to, co sobie zaplanowali mniej więcej. Ale co się jeszcze dowiadujemy? Wiele rzeczy nie zależy od tego, czego chcemy. Czajcie to? To nie jest tak, ja tak sobie myślałem do tej pory, że chciałbym, kurde, Rodriego, nie? I okazuje się, że to nie tak, że to zależy też od decyzji innych klubów, piłkarzy, nie wspomniał o finansach, to na końcu sobie powiemy, czemu w ogóle nie wspomniał o finansach. <laughs> Aha. No ale że nie można kontrolować wszystkiego. Podsumował zdaniem, odrobiliśmy pracę domową. Kurde, słuchajcie, ja się i tak cieszę, że na pytanie, jakie było lato, nie odpowiedział, no ciepłe, wyjątkowo gorące, spędziłem je w dużej części nad morzem na przykład, no bo przecież mógł w ten sposób, ale nie, on powiedział, że liczbę konkretów, którą mogę wymienić z tego zdania jest super, ale ja się czepiam. Będziecie mówili, że ja się czepiam, no nie, no zdecydowanie, w sumie to jest jasna i klarowna odpowiedź, zgadzam się. Co oznaczają dla niego słowa wsparcia od prezydenta Laporty? Nikogo to nie obchodzi, bo wszyscy wiedzą, że tam ziomusie są, wiesz, no na brudzia i nikogo nie obchodzi, co on myśli o tych słowach wsparciach, ale no, że starają się pomagać klubowi w restrukturyzacji. Taki fragment, słuchajcie. Zostało to już zrobione z Xavim, wygrana została liga, klub się odbudował, trener się zmienił, ale pomysł pozostał ten sam. Piłkarze z La Masii, zawodnicy z głodem trofeów. Pytanie do państwa. Czego brakuje w tej wypowiedzi? Odpowiedź A. Gdzieś zniknął rok pomiędzy wygraniem trofeów z Xavim, a rokiem, który był totalnie beznadziejny. Odpowiedź B. Gdzieś mu umknął sezon pomiędzy. Odpowiedź C. No wiecie, do czego zmierzam. No ogólnie, jak ktoś niespecjalnie się interesuje, przeczyta taki wywiad, no wygrana została liga, klub się odbudował, zmienił się trener, pozostał ten sam pomysł. Kurde, no to zajebiście, no wygrywają ligę, zmieniają trenera, pomysł jest ten sam, biorą piłkarzy z La Masii z głodem trofeów, no przecież to wszystko ma sens. Jak ktoś niespecjalnie wie, że nie mają wyjścia, no to w ogóle zajebiście ten Deco myśli, kurde, ale to jest łeb. Co podoba się w kierowaniu zespołem przez Hansiego Flicka? I teraz wyobraźmy sobie, że to nie Deco odpowiada na to pytanie. Załóżmy, że ja biorę jednego z was, kibiców Barcelony i to najważniejsze, nie takiego, który jest hardkorowo zaangażowany, nie takiego, co jest, nie wiem, myślę 5% takich kibiców śledzących statystyki, wiedzących, jakie formacje trener lubi, jakie są te smaczki taktyczne. Nie, takiego przeciętnego kibica, który trochę sobie obejrzy, trochę nie, wie kim jest Flick i że gdyby to on odpowiadał na to pytanie, wyobraźcie sobie, czy to by nie siadło. Ma doświadczenie, to w futbolu bardzo ważne, trenował wielkie drużyny, więc wie, co to znaczy być w wielkim klubie i to daje nam spokój. To bardzo ważne dla drużyny. No, Odpowiedź w stylu ChatGPT. Pochwal mi trenera, który pracował w wielkim klubie w taki sposób, żeby się nie było do czego przyczepić. No i jest. Ale nie, dodał zdanie od siebie. Najbardziej podoba mi się sposób, w jaki zajmuje się problemami i ważnymi tematami. Więc to nie jest tak, że poszły same te ogólniki, które każdy mógł powiedzieć. On od środka wyciągnął insiderskie info, że podoba mu się sposób, w jaki zajmuje się problemami i ważnymi tematami. Jaki to jest sposób, to jest drugorzędna kwestia i wy się czepiacie teraz. Ważne, że Deco się to podoba. I mnie to przekonało, nie? Ja nie wiem, jakie problemy, jakie ważne tematy i w jaki sposób się nimi zajmuje, ale wiem, że Deco się to podoba. Zajebiście. Jak oczekuję jakiejś wypowiedzi od gościa odpowiedzialnego za strukturę sportową klubu w kontekście nowego trenera, to właśnie takiej odpowiedzi oczekuję. Typowego chłopa, który ogląda futbol 2 razy w miesiącu i ma pojęcie, o, fajnie rozwiązujesz problemy. I Hansi Flick, jak to zdjęcie w ogóle z The Office, nie? Który nawet nie wie, że jakiś problem właśnie rozwiązywał. <laughs> Nie? To jest mniej więcej taka scenka. Zresztą no, Barcelona z The Office ma bardzo dużo wspólnego, odnoszę wrażenie, nie? Z ostatnimi czasy. Ale słuchajcie, dziennikarz pociągnął. Dziennikarz mu podpowiedział, nie? Że no bo prezydent podkreślił pracowitość i profesjonalizm. Czego ty od niego wymagasz? Czyli to był taki sygnał, mordo, no lejesz tutaj tę wodę, ale no <laughs> może jakiś konkrecik usłyszymy. Tego samego. On oczekuje tego samego. Nie istnieje inna formuła, która nie byłaby związana z pracą i rywalizacją. Wszystkie świetne drużyny oprócz jakości wielkich piłkarzy wygrywają dzięki pracowitości. Praca i profesjonalizm. Znowu podkreślone w innym zdaniu. Jak tego nie robisz, nie masz rekompensaty. Ale teraz sekret wam powiem. Jak weźmiecie pracowitego pana Mirka, hydraulika, który jest naprawdę pracowity, ale niespecjalnie interesuje się swoim fachem, niespecjalnie zna się na nowinkach, pracuje na starym sprzęcie. Jak weźmiesz ekipę pana Józka, który pracuje przez 4 godziny, to na skali pracowitości powiesz, o, pan Mirek. Pan Mirek to jest praca, to jest profesjonalizm, bo to widzisz po tej twarzy, nie? Pan Mirek, to on w ogóle tam wchodzi ze szlugiem w taką starą czapeczką i już, panie, to trzeba wszystko wymienić. O, profesjonalizm. Panie, pan już 8 godzinę robisz, miało być 4, ale pan jesteś pracowity i profesjonalny, nie? No a pan Józek to jak wiedzie z ekipą, nie ma problemu, standardowa rzecz, to powymieniał. <laughs> Czekaj, ostatnio było na Twitterze taki tweet. Typ powiedział, że zrobi mi w 10 dni, zrobił w 6, więc nie wypłaciłam mu całej stawki. I prawidłowo, <laughs> prawidłowo, bo nie był pracowity. Powinien pracować dłużej i... A tak na poważnie, no z całym szacunkiem, ale na tym poziomie, jakim jest Barcelona, oczekiwanie, że pracowitość jest tym najważniejszym punktem, to w ogóle o pracowitości nie może być mowy. Nie ma w ogóle opcji zatrudniania kogoś, kto nie jest pracowity na tym poziomie. A dla chłopa to jest najważniejsze. Znowu, nie dowiedzieliśmy się niczego, co w kontekście pana dyrektora jest ważne z nowym trenerem? Nie wiemy nic. Nie wiemy nic, ale wiemy, czy jest zadowolony z kadry. Skrócę wam to. Oczywiście jest zadowolony, jest zajebiście, testowaliśmy nowych piłkarzy, Olmo w ogóle kupiliśmy, ono w ogóle odmieni wszystko. Dobrze, dobrze, że może się tego Olmo uczepić, bo miał świetny początek sezonu. Najważniejsze, wiecie co zrobił? 3 razy w odpowiedzi na to pytanie podkreślił z ręką na sercu, sprawdźcie sobie, że najważniejsze, że nie stracili nikogo ważnego. Podkreślił to 3 razy. Po prostu, wiesz, siedzi se tam Gundogan, nie? <laughs> 3 razy. <laughs> Nie, mamy zajebistą kadrę, nie straciliśmy nikogo ważnego, to jest najważniejsze. O Dani Olmo, takiego zawodnika potrzebowaliśmy w środku pola, nie? Ale mówię, najważniejsze nie osłabić drużyny, żeby nie stracić nikogo ważnego i to nam się udało. O mój Boże, Jezus Maria. I dodał ogólnie, że kadra jest raczej szersza niż w zeszłym sezonie, żeby była jasność. Przyszedł Olmo. Nawet jakbyśmy mieli tylko rozpatrywać odejście Oriola Romeu, okej, ja wiem, ale jednak. Cancelo obskakującego obie boki obrony, Joao Cancelo mogącego też tam łatać dziury, lepiej lub gorzej, ale powiedzmy, że byli. No nie ma ich, ale nie stracili nikogo ważnego, jest Dani Olmo, więc elo. Kadra nie jest wąska, bo mają jeszcze Gaviego i Frankiego, który się nadal rehabilituje. Uwaga, Ronalda Christensena. Jak wrócą, będzie problem dla trenera. Słuchajcie, ja myślałem, że ta kadra jest wąska. Kłamałem wam na tym kanale przez ostatni czas. Przepraszam. Okazuje się, że ta kadra jest taka, że Flick będzie miał problem, kogo wystawić. Kurwa, panie. Kogo ja na tym defensywnym mam teraz postawić w tym meczu? Ja pierdzielę. Jak zestawić boki obrony? Ależ tu jest bogactwo wyboru. Ale przypomnę, to jest problem dla trenera, ale Deco się podoba sposób, w jaki Flick zajmuje się problemami. Więc widzicie, to jest połączone. On mu stworzył problem, ale on Flick to dobrze rozwiązuje. Nie będą mogli grać wszyscy. To jest też genialne, genialne słowo. W poprzednim sezonie mąższa kadra. Liczymy na młodych. Mogą grać Hector, Sergi Dominguez. Zrobili krok naprzód. Czy przeczytaliśmy coś o bokach obrony? Nie. O defensywnym pomocniku? Nie, ale tam w dalszej części go trochę podciągnęli, więc myśli, że jedyną rzeczą w tym okienku, jedyną, która poszła nie tak, to było to, że tydzień przed końcem nie spodziewali się kontuzji Marka Bernala. Założenie było takie, w tym takim mniej więcej jasnym pomyśle, że a ten młody nie obskoczy sezonu? Obskoczy. <laughs> No i zajebiście. To wracamy do CSK. No mniej więcej to jest chyba ten poziom. No nie spodziewali się. Ja myślę, że oni też się nie spodziewają, że nie wiem, Balde może wypaść, że Koundé może wypaść. No Bernala to już wiemy, że się nie spodziewali, że może wypaść. Nie daj Boże Pedri, kto by się spodziewał, czy Olmo razem do pary, to już w ogóle najgorzej. Yamal, żeby wypadł. Oni się tego niekoniecznie muszą spodziewać, więc ja rozumiem, że jak tak myślisz o kadrze, że nie spodziewasz się, że piłkarze mogą wypadać i że 17-letni piłkarz nie uciągnie całego sezonu na defensywnym pomocniku, no to to może być zaskoczenie. To może być zaskoczenie i Deco jest zaskoczony. I na koniec o Nico Williamsie. Znaczy tam było jeszcze innych wątków dużo, ale to pomińmy.
O Nico Williamsie znowu odpowie to samo. Poziom. Deco. Ale ty masz zajebiście silną, ale ty masz silną psychikę, Deco. Zajebiście silną. Dokładnie. Poziom. Mają Rafinie, lewa strona, pamiętajmy. Ferrana, wraca Ansu. Tak. Wymienił Ansu Fatiego, naszą dziesiątkę, która poziom piłkarski w ostatnich latach, no odbił się od Brighton, więc to jakby zaznaczmy. Ferrana Torresa, którego kibice najchętniej by wywieźli i przyjęli jakąkolwiek sensowną ofertę za niego, gdyby ktoś go kupił, nie? No ale wiadomo, pech tego Ansu, nie? Kontuzja stopy. I dalej wymienia. Mamy Yamala, że on tam na prawej stronie ma biegać w tym czasie, ale mamy. I mamy na przykład jeszcze Fermina i Daniego Olmo. Czyli w zasadzie wymienił wszystkich piłkarzy, których można tam upchnąć, nie? Jakbym grał w menedżerka, też tak sobie myślę. Dokładnie. Ja myślę, że on sporo gra w menedżerka. Przecież ten gościu ma, że ma na zielono tutaj. On na zielono ma kółeczko na lewym skrzydle, więc może tam grać. Co prawda w zeszłym sezonie wyglądało to strasznie gównianie i było to fatalne, ale jest zielone kółeczko. Dobra, wracamy do CSK, nie? <laughs> Jest klepnięte. No i ogólnie powtórzenie, że Olmo dał tam dużo możliwości i tak dalej, i tak dalej. I teraz jeden wniosek wam z tego powiem najsmutniejszy. W tym wywiadzie nie ma takiego momentu, w którym on by mówił, że brak finansowego fair play było problemem. Tam w jakikolwiek próbuje się ślizgać, a że to, a że żeby kogoś kupić, to trzeba sprzedać, a to nie popełnił błędu Xaviego. Nie powiedział, no słuchajcie, to jest jasne, że mamy strasznie skomplikowaną sytuację finansową i nie możemy sobie pozwolić na pewne ruchy. To jest budowanie po prostu takiego wizerunku, że ten klub nie ma żadnych problemów. On, tak jak powiedział Laporta, bo to pamiętajmy, to wszystko psuje się od głowy, nie? Jak Laporta mówi, że my nie mamy finansowego fair play 1 do 1, bo nie chcieliśmy, no to Deco mówi, że mamy kadrę budowaną na młodych, bo tak chcieliśmy. To jest wszystko, wiecie, łączy się ze sobą, ma sens. I to jest najbardziej przykre w tym, że oni po prostu, nie wiem, czy już w to wierzą, w ten swój geniusz, czy boją się przyznać do tego, jaka jest sytuacja, o której każdy wie, każdy, kto zna ten klub, jakkolwiek wie. Dodajmy do tego zmianę audytora finansowego w klubie. Wiecie, Ernst & Young, gigantyczna międzynarodowa korporacja, między innymi nie chciała podpisać się pod różnymi wynikami finansowymi Barcelony, pod różnymi audytami, bo po prostu było tam dużo niejasności. Jaki jest wniosek? Zmieniamy audytora. Cyk! Prosta sprawa, zrobione, nie? Mamy to. Też pamiętajcie o tym, że zakończyło się już jedno okienko, ale na fcbarca.com pojawiła się już wypowiedź seniora Krkicia, który powiedział, że Kimmich naprawdę chce przyjść do Barcelony i że to się już może stać w 2025. Ledwo zaczęliśmy poprzednie okienko, zakończyliśmy, gdzie był grany Kimmich oczywiście na początku, bo 2 lata temu też już był grany, w tym roku był grany, już wiemy, że za rok będzie grany i wiecie co mnie jeszcze przeraża? Bo to, że Deco, podejście klubu to jest jedno. Przerazili mnie kibice, gdzie w komentarzach pod tym artykułem przeczytałem, ale zajebiście, byle chciał małą pensję, super. Ci ludzie naprawdę w to wierzą, więc ja rozumiem, że ten klub jest w rękach kibiców, Kibice, jak widać, potrafią wierzyć we wszystko, więc jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Podziękujmy Flickowi, że ogarnia temat naprawdę na razie wzorowo i <laughs> niech to się trzyma. Dobry przekaz leci. Zmęczyło mnie to, powiem szczerze. Zmęczyło mnie to psychicznie, no ale ważne, że wyniczki na razie przynajmniej dowożą. Nie powrócili połamani z tych kadr. Jest pozytywów sporo. A że ci czasami otworzą mordę, przynajmniej jest o czym nagrywać, nie? Jest kontencik. Zapraszam, przypominam, na drugi kanał o loteriach Buddo i Wojtka. Dziękuję za dzisiaj. Widzimy się w komentarzach. Pa, pa.